Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Andrea Doria. Szanowny Panie Stanisławie, jak ocenia Pan warszawskie przemówienie Bidena w zestawieniu z wygłoszonym tego samego dnia przemówieniem Putina? Jak duża jest szansa, że słowa Bidena dotrą do przeciętnego Rosjanina? No, to stuprocentowa jest szansa, że dotrą, bo przecież rosyjskie media o tym przemówieniu pisały. Być może nawet nie podały jego tekst, przynajmniej niektóre. A w każdym razie tezy. No teza jest jedna z tego warszawskiego przemówienia prezydenta Bidena, że Ukraina musi zwyciężyć. Musi zwyciężyć, bo od tego zależą nie tylko losy Ukrainy, właściwie to w tam najmniejszym stopniu losy Ukrainy od tego zależą, ale od tego zależy, czy Ukraina zwycięży, czy nie, to zależą losy Partii Demokratycznej w Stanach Zjednoczonych, bo Partia Demokratyczna z prezydentem Bidenem na czele właściwie można <laughs> powiedzieć, że przyczyniła się w znacznym stopniu do wywołania tej wojny. W związku z tym, no, jeżeli by coś tam poszło nie tak, to z całą pewnością zostanie to wykorzystane przez Partię Republikańską i być może, że prezydent Biden i w ogóle Partia Demokratyczna przegra przyszłoroczne wybory prezydenckie. Więc tak to widzę. W ogóle odnoszę wrażenie, że ta wizyta prezydenta Bidena była w znacznym stopniu podporządkowana właśnie celom wyborczym, bo wygląda na to, że w przyszłorocznych wyborach prezydenckich prezydent Biden będzie kandydował z ramienia Partii Demokratycznej, bo na razie z ramienia Partii Demokratycznej nie pojawił się żaden kandydat, a już powinien się pojawić, już by trzeba było go lansować. No a na razie się żaden nie pojawił, więc wygląda na to, że prezydent Biden to podporządkował ten wyjazd właśnie, to może nie było to otwarcie kampanii wyborczej, ale miało pewne cechy, zwłaszcza przedstawienie odegrane przez prezydenta Bidena, przepraszam, przez prezydenta Bidena w Kijowie. Jak pamiętamy, kiedy przechadzał się po Kijowie Z prezydentem Zełenskim. Prezydent Zełenski kazał włączyć syreny alarmowe. No i a tu prezydent Biden nawet nie drgnął, tylko przechadzał się dalej, spacerował jak gdyby nigdy nic. No wiedział już jasne, że z Putinem, z zimnym ruskim czekistą, zbrodniarzem wojennym Putinem było wcześniej załatwione, że żadnych wstrętów Putin nie będzie prezydentowi Bidenowi robił. No i nie robił, a te syreny to były po to, żeby tutaj taki epizod heroiczny właśnie w ramach kampanii wyborczej prezydentowi Bidenowi zapewnić. Pan Wojtek Reichel. Panie Stanisławie, doradca prezydenta do spraw bezpieczeństwa Jake Sullivan poinformował, że władze rosyjskie zostały powiadomione o wizycie Joe Bidena w Kijowie na kilka godzin przed jego przybyciem. Czy nie oznacza to, że choć Europa ma nakaz marginalizacji Rosji, USA wciąż traktują ją jak poważne państwo i partnera w rozgrywce mocarstw? Wygląda na to, jakby Joe poprosił Władimira o pozwolenie na przyjazd, a ten się zgodził. No nie tyle może o pozwolenie, ale no miało to pewne cechy takie, bo zgodził się Putin na to, że nie będzie tam żadnych wstrętów czynił prezydentowi Bidenowi na Ukrainie. Dlatego prezydent Biden bez obawy wsiadł w sznelcug, tam jechał chyba 9 godzin w jedną stronę tym sznelcugiem, potem tyle samo godzin wracał z Kijowa do Przemyśla. Także, no i tam w Kijowie spacerował, syreny co prawda zawyły, no ale to wiadomo, że to było częścią przedstawienia. Także to z całą pewnością, no to jest jeszcze jedna ilustracja, jeszcze jeden przykład, że obydwie strony dążą do utrzymania tej wojny w granicach, w pewnych granicach. O czym zresztą mówił sekretarz generalny NATO, pan Stoltenberg, który wyraził obawę, żeby ta wojna nie wymknęła się spod kontroli. No to jak z tego wynika, że na razie jest pod kontrolą. No i mieliśmy właśnie znakomity tego przykład. Pan Andrzej Tomaszewski. Szanowny panie Stanisławie, w moim pytaniu pragnę nawiązać do pańskich sugestii dotyczących umowy między Polską a Ukrainą z dnia 2 grudnia 2016 roku. Pan sugeruje, że to rzekomo rząd polski zobowiązał się do bezpłatnej pomocy Ukrainie jeszcze wiele lat przed wybuchem wojny, przez co Polska stała się niejako sługą narodu ukraińskiego. Z pełnym szacunkiem uważam, że jest to jednak daleko idąca manipulacja.
Odnalazłem bowiem tekst tej umowy w internecie i okazało się, że to po prostu umowa ogólna w sprawie wzajemnej współpracy w dziedzinie obronności, a nie zobowiązanie Polski do darmowej pomocy Ukrainie, jak pan sugeruje. To jednak wielka różnica. Z umowy tej wynika bowiem, że gdyby to Polska została zaatakowana, to wtedy Ukraina powinna świadczyć Polsce takie same usługi, jak Polska świadczy jej obecnie. Nie wiadomo tylko, czy byliby tacy gorliwi jak nasi umiłowani przywódcy, ale to już inna sprawa. Pragnę zaznaczyć, że jestem przeciwny pomocy Ukrainie na takiej zasadzie, jak to jest czynione obecnie. I wkurza mnie, jak różni dziennikarze nierządnych telewizji noszą banderowskie wstążeczki. No akurat nie banderowskie, bo banderowskie to są czarno-czerwone, oni noszą takie złoto-błękitne. Ale czytam dalej. Ale wolałbym od kogoś takiego jak pan, którego uważam za swojego mentora, bardziej rzetelnych informacji. Można zastanawiać się nad sensem zawierania takich umów, zwłaszcza z Ukrainą, ale tak jak pan to przedstawił, to tak trochę pójście po bandzie. Czy przyznaje się pan do wpadki? Pozdrawiam, dużo zdrowia, nigdy więcej takich wpadek jak ta życzę. No, dziękuję za życzenia, ale nie przyznaję się do żadnej wpadki. Mam nadzieję, że pan przeczytał całą umowę, a nie tylko tytuł, a zwłaszcza artykuł 12 tej umowy, bo tam jest zobowiązanie, co prawda obydwu stron, że będą nieodpłatnie sobie świadczyć pomoc w zakresie, że tak powiem, dostarczania broni, środków bojowych, niebojowych, wojskowych i cywilnych i tak dalej, ale trzeba spojrzeć na kontekst sytuacyjny. Otóż ta umowa została zawarta 2 grudnia 2016 roku. To znaczy, że już wtedy rozpoczęły się przygotowania do tego, co się w tej chwili na Ukrainie dzieje. Już wtedy. No więc w tej sytuacji to tylko pozornie to zobowiązanie z artykułu 12 tej umowy miało charakter dwustronny, bo tak naprawdę ze względu na ten kontekst sytuacyjny to Polska się zobowiązała do świadczenia nieodpłatnej pomocy Ukrainie. Także ja do żadnej wpadki się nie przyznaję, bo tu żadnej, no, z tej umowy wynika to zobowiązanie Polski do bezpłatnego świadczenia pomocy Ukrainie i tyle. No i nie bardzo rozumiem, o co pan ma pretensje. No ale mniejsza o to.
Adam Warszawski. Panie redaktorze, ja jeszcze raz w kwestii ostatniego pytania, w którym dociekałem, dlaczego pan radziłby akurat prezydentowi Zełenskiemu, by nie dopuścił do wojny, skoro to nie on, a Putin ją zaczął. Pańska odpowiedź była taka, że lepsze byłoby dla Ukrainy oddać Krym i dwa obwody ługański i doniecki, zamiast bić się na wojnie do ostatniego Ukraińca. I tutaj muszę panu wytknąć błąd. Otóż często cytuje pan słowa o tym, że trzeba wybierać między alternatywami istniejącymi. Tymczasem pan odwołał się do alternatywy nieistniejącej. Przypomnę, że tak zwane ultimatum Ławrowa z grudnia 2021 roku nie zawierało tego, o czym pan mówi, jako pokojowym rozwiązaniu i uniknięciu wojny. Zawierało natomiast między innymi wycofanie amerykańskiej broni nuklearnej z Europy oraz, co jeszcze istotniejsze, wycofanie wojsk i instalacji NATO do granic sprzed rozszerzenia w 1999 roku. Tak więc pomijając fakt, że sam Zełenski nie miałby dużo do powiedzenia w kwestii tego ultimatum, uniknięcie wojny skutkowałoby między innymi zgodą na status bliskiej zagranicy dla Polski. No więc jak niby można było uniknąć tej wojny? I czy w związku z tym pana obraz Rosji jako racjonalnego partnera do rozwiązań pokojowych nie jest fałszywy, skoro ich warunki były w istocie nie do realizacji? No, drogi panie, ultimatum Ławrowa zostało przedstawione, jak pan tutaj zauważa słusznie, w grudniu 2021 roku, a więc w 6 miesięcy po spotkaniu, po dwukrotnym spotkaniu prezydenta Bidena z prezydentem Putinem. Ten stan napięcia gwałtownie zaczął narastać właśnie po tym spotkaniu. Co z tego wynika? Wynika z tego, że prezydent Biden musiał powiedzieć prezydentowi Putinowi coś takiego, no, że ten uznał, że nie ma innej rady, jak tylko podjąć próbę rozwiązania tego dylematu siłą. Co mógł zrobić prezydent Zełenski? Prezydent Zełenski mógł działać wcześniej, jeszcze przed spotkaniem prezydenta Bidena z prezydentem Putinem. W ten sposób mógł uniknąć wojny i bardzo możliwe, że wtedy żadnego, gdyby prezydent Zełenski powiedział, że no oni nie są, że Ukraina nie jest gotowa do prowadzenia wojny do ostatniego Ukraińca, to być może i prezydent Biden inaczej by przemawiał.
Proszę pana, no tu się odwołam do takiego ewangelicznej przypowieści w wykonaniu samego Pana Jezusa. Otóż Pan Jezus kiedyś tam powiedział, że jeżeli dwaj królowie prowadzą ze sobą wojnę, no to co robią? Najpierw siadają i tam obliczają, szacują, czy ten, co ma 10 tysięcy żołnierzy, może stawić czoła temu, który idzie tu z 20 tysiącami. No i kiedy dochodzi do wniosku, że nie bardzo, to wysyła poselstwo, kiedy tamten jest jeszcze daleko. Kiedy tamten jest jeszcze daleko. Więc moim zdaniem wojny można było uniknąć. Polska nie miała z tym nic wspólnego, dlatego że Polska nie stałaby się bliską zagranicą. Rzeczywiście Putin licytował bardzo wysoko, ale to przypominam, dopiero po dwukrotnym spotkaniu w czerwcu i lipcu 2021 roku z prezydentem Bidenem. Co mu prezydent Biden wtedy powiedział? No chętnie bym się dowiedział tego, bo to by wiele rzeczy wyjaśniało, ale z pewnością powiedział mu coś takiego, że Putin doszedł do wniosku, że nie tylko zostało wysadzone w powietrze strategiczne partnerstwo z NATO, no bo one zostało wysadzone w powietrze już pod koniec roku 2013, ale że zostały wysadzone w powietrze porozumienia paryskie z 1997 roku. No, ponieważ zaczął licytować tak, i to ultimatum Ławrowa wyglądało tak, jakby już tych porozumień paryskich nie było. No więc myślę, że powiem na koniec tak, że lepiej jest, jeżeli już nie ma innego wyjścia, żeby się samemu sprzedawać, niż żeby komuś dawać licencję na sprzedawanie mnie. Polska zrobiła to głupstwo w 1939 roku, kiedy dała Wielkiej Brytanii licencję na frymarczenie polską. Drogo za to zapłaciła w Jałcie. No a wygląda na to, że prezydent Zełenski zrobił to samo. No to teraz na Ukrainę spadają bomby. To tak jest. <laughs> Jeżeli ktoś podejmuje ryzyko, no to musi potem się liczyć z konsekwencjami tego ryzyka, tej decyzji. Pan Michał Sobstyl. Szanowny panie Stanisławie, mam pytanie. Na Ukrainie USA walczą z Rosją, a my jesteśmy w sojuszu z tymi pierwszymi, wobec czego także jesteśmy stroną konfliktu. Czy prezydent Ukrainy może po zwycięstwie liczyć, tak jak Lonia Breżniew, na Krzyż Wielki Virtuti Militari? Według regulaminu Krzyż Wielki otrzymuje wódz za wygranie walnej bitwy lub obronę strategicznej pozycji, co przyczynia się do zwycięstwa. Wypisz, wymaluj Włodzimierz Zełenski. No to z całą pewnością mógłby liczyć na Krzyż Wielki Virtuti Militari. Myślę, że prezydent Duda by mu nie pożałował takiej. No a tutaj byłoby to nawet bardziej uzasadnione niż w przypadku Leonida Breżniewa, bo Leonid Breżniew nie był żadnym naczelnym wodzem, był tam podrzędnym, na podrzędnym jakimś stanowisku, także no to, ale generał Jaruzelski chciał mu się podlizać, no to jasne, że mu dał. Myślę, że prezydent Duda nie byłby gorszy pod tym względem od generała Jaruzelskiego. Xengerk. Szanowny panie redaktorze, czy klimatyczna histeria brukselskich elit, której skutki mamy odczuwać także w dziedzinie kulinarnej i doprowadzić ma do zastąpienia popularnego mięsa niepopularnym białkiem owadzim, mogła być inspirowana pobudkami mniej szlachetnymi niż te oficjalnie nam podawane? Otóż nie sądzę, by steki zostały wyrugowane przez świerszcze i pędraki, a jednak o dobry klimat naszej planety trzeba zadbać. Tylko jakby tu zjeść tatar i mieć tatar? Czy z odsieczą mógłby przyjść bezcenny Izrael, który zupełnym przypadkiem od kilku lat jest liderem w produkcji wędlin z drukarki 3D, z wyrazami szacunku Grzegorz N. No ja mam jeszcze lepszy sposób i prostszy na ratowanie planety. Otóż <laughs> strasznie dużo bezcennego białka się marnuje i to nie żadnego owadziego, tylko ludzkiego. I gdybyśmy jakiś taki opracowali technologię, że tak powiem, recyklingu zwłok ludzkich, no to można by było to z całą pewnością, z korzyścią dla planety by się odbyło i Nie musielibyśmy tam jeść pędraków, bo w przeciwnym razie to nie ma rady, będziemy musieli polubić. Pan mówił niepopularnym białkiem owadzim. No to jest kwestia propagandy. Jak się zacznie rozbudzać snobizm na robactwo, no to myśli pan, że co, nie, że zabraknie tutaj entuzjastów? Nie zabraknie. A potem już się wszyscy tak przyzwyczają, że w ogóle <laughs> poza robalami to nie będą chcieli nic jeść. Pani Aleksandra Karpacka. Szanowny panie Stanisławie, ostatnio pytałam pana o wypowiedź JKM-a, której mówił o Rosji jako obrońcy tradycyjnych wartości i chciałabym się odnieść polemicznie do pana wypowiedzi, do pana odpowiedzi. 1. Muszę zareagować na pański chwyt erystyczny, nie wiem czy celowy, jota w jotę ten sam, jakiego użył pan niedawno wobec widza krytykującego Marcina Rolę. To znaczy widzę, że musi pani bardzo nie lubić osoby XY. Dlaczego pan uparcie przypisuje pytającym kierowanie się w krytyce jakąś aprioryczną niechęcią, sugerując przy tym samym, jakoby nie mogła istnieć krytyka merytoryczna oparta na podawanych przecież argumentach. Mój tekst o sabotowaniu szans własnej partii jest oceną opartą na logice, a nie niechęcią czy pogardą, o co również pan mnie posądzi wobec JKM-a. To nic złego jakby, jeśli by pani nie lubiła JKM-a, czy nawet nim gardziła. Nie ma pani obowiązku ani go lubić, ani go podziwiać, więc tu pod tym względem ma pani wolną rękę. A to, że akurat Korwinowi pani przypisuje tutaj sabotowanie szans własnej partii, no to muszę <laughs> powiedzieć, że ja od ponad chyba 40 lat współpracuję z Korwinem. No teraz to już mniej, tylko tam się znamy, bo ja się wycofałem z działalności partyjnej. I powiem tak, wtedy, kiedy w tej działalności partyjnej uczestniczyłem, to zawsze pojawiały się oskarżenia, że Korwin działa na szkodę własnej partii. Ale jak tylko przychodziło do wyborów, to wszyscy ci, którzy przedtem nie ustawali w tych oskarżeniach, że to Korwin to szubrawiec, który działa na szkodę partii, jakby go wyrzucić z partii, to by od razu partia tutaj sukces niebywały odniosła, to zabijali się jeden przez drugiego, żeby go ściągnąć, żeby tam na spotkania przedwyborcze, żeby ich promował. No więc Myślę, że ta krytyka jest <laughs> niesprawiedliwa i podyktowana taką nieracjonalną niechęcią, która tylko jest maskowana takimi próbą racjonalizacji tej niechęci. Poza tym, no, dlaczego? No, przynajmniej niektóre tradycyjne wartości to akurat <laughs> w Rosji nie ma kultu zboczeń płciowych, przynajmniej do tej pory nie zauważyłem. Podczas kiedy w Unii Europejskiej czy w Stanach Zjednoczonych, no to tam się niedawno taki incydent był, zdaje się, w Ameryce, że jakiegoś ucznia liceum tam represjonują za to, że powiedział, że są dwie płcie. No to w Rosji czegoś takiego nie ma. Być może, że w innych sprawach to oni nie bronią żadnych wartości, ani tradycyjnych, ani tam jakichś nowoczesnych, natomiast w niektórych... No. Druga sprawa. Na moją sugestię o owo sabotowanie wspomniał pan, że Korwin zawsze cenił sobie wolność słowa i stąd jego nieskrępowane niczym opinie. Okej. Tyle, że jest on jednym z liderów partii, która jako jedyna może uratować Polskę przed postępowym eurokołchozem. Czy nie wymagałoby to od niego większej odpowiedzialności za swoje działania, co powinno charakteryzować męża stanu? Powtórzę raz jeszcze, tak wielki umysł, taki strateg, szachista, mówię bez cienia ironii, a jednocześnie w czasie, kiedy Rosjanie grożą nam unicestwieniem kraju w ciągu 20 minut itp., Korwin pisze o Moskalach jako obrońcach wartości. Czy tak zachowuje się polityczny strateg? No pewnie nie. Ja już nie wiem, jak się zachowują. Nigdy nie znałem żadnego politycznego stratega, więc nie mam pojęcia, jak oni się zachowują. Bardzo możliwe, że się zachowują tak, że tak jak na przykład naczelnik państwa. Naczelnik państwa też mówi, że on ratuje Polskę przed eurokołchozem. O teraz nawet powiedział, że tegoroczne wybory parlamentarne to będą wybory między niepodległością i podległością Polski. No ale przecież jak przychodzi do konkretów, to co robi? Ostatnio, już nie mówię o tej nieszczęsnej nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym, która po prostu jest przyjęciem ultimatum, przyjęciem formuły bezwarunkowej kapitulacji Polski przed eurokołchozem. No ale to przekonuje swoich wyznawców, że to on właśnie w ten sposób Polski przed eurokołchozem broni. No, Wie pani, ja uważam, że nie, Korwin zresztą też ma pewną definicję polityki, którą chciałbym tu przedstawić, bo większość tam właśnie strategów politycznych uważa, że polityka to jest sztuka kompromisu, a Korwin ma inną definicję, że polityka to jest sztuka unikania kompromisu. Unikania kompromisu. No, bo to kompromis to prędzej czy później prowadzi na pozycje kapitulanckie. I tyle. Można oczywiście napawać się perspektywą osiągnięcia sukcesu, ale za cenę tego, że się właściwie <laughs> przestaniemy czymkolwiek różnić od eurokołchozu. No to po co mamy się wtedy bronić przed eurokołchozem? Jak zaczniemy tutaj z powodów takich, no tu nie możemy tutaj przesadzać, tu musimy tak śpiewać w chórze, jak eurokołchoz nakazał, właściwie po co mamy się zajmować jakimiś politycznymi strategiami? To od razu białą flagę wyciągnijmy i tyle. I tą uwagą kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.